Cześć, witajcie w kolejnym update'cie na temat Windvane'a, czyli samosteru wiatrowego. Co się wydarzyło, co dzisiaj? Otóż poza odcinkami zrobiłem w sumie niewiele, ale wyciąłem sobie już podpory, które to, o, odrobinę nierówne, ale to nie ma znaczenia. Z grubego, bo chyba z piątki, tak, z piątki aluminiowego płaskownika, jeszcze na 100%, żeby być pewnym. Czekajcie, bo tu mi się 0 nie pojawiło. Tak jest. No, jeśli widać, piąteczka. Piąteczka płaskownik. Zatem aluminium, więc lekki, ale za to sztywny przy tej grubości. Udało się go wygiąć w miarę ok na imadle, zwykłe, normalne gięcie rękami, więc no nie jest to na pewno tak profesjonalnie, jak powinno być. No i co to będzie? To będzie tu i tu. O tak. Jakoś. I to będzie prowadnica, <clears throat> no właściwie nie prowadnica, tylko jakby jarzmo tego statecznika, czyli tej części wiatrowej. Przez środek pójdzie pręt stalowy gwintowany 12 z nierdzewki, a na ten pręt zostanie nałożona nierdzewna rurka, która wchodzi tutaj o, bez problemu, ale to jest ten wymiar. Wewnątrz jest tam, nie wiem, pół milimetra luzu, zatem jest bardzo, bardzo fajne. Jako ośka obrotowa będzie naprawdę fajna, bo pomysł jest taki, żeby to właśnie rurka obracała się na pręcie. Nie powinno być na tyle dużego tarcia, żeby to się w jakiś sposób zużyło wcześniej niż po 5, 10, a stawiam na to, że po 50 latach. Zresztą planuję do środka jeszcze władować smar taki przekładniowy, wodoodporny na wszelki wypadek, żeby nie było żadnego problemu. Z tego też powodu sama rurka nie jest aluminiowa, tylko jest ze stali nierdzewnej, ponieważ no, aluminium jest jednak zdecydowanie bardziej delikatne i zdecydowanie bardziej by się ścierało. Zatem tu i tu powstaną otwory, to się ładnie jeszcze zaokrągli. I te dwa jarzma będą trzymały tę oś obrotu. Co dalej na tej osi obrotu nabuduję? No myślę, żeby zrobić to w ten sposób, żeby z dwóch kawałków sklejki, które będą miały w środku przekładkę grubości właśnie tej rurki, skleić to wszystko razem, skręcić to wszystko razem, przepuścić przez oś, tak żeby oś była w środku zawierała się w tych dwóch przekładkach. W górę ta przekładka już następnie będzie miała wycięty taki łuk, przypuszczam, że będzie najsensowniejszy, który w środku będzie miał grubość 4 mm, po to, żeby w niego włożyć, nasadzić statecznik. Statecznik no, chcę zrobić 4 mm, bo według mnie będzie wystarczająco sztywny, mocny i wystarczająco łatwy w montażu, demontażu, ewentualnie w wymianie, ponieważ nawet jeśli się nie sprawdzi ten mój pleksowy statecznik, to w razie czego sklejkę, czwórkę też w razie czego bez żadnego problemu włożę. Jedynym zabezpieczeniem tego statecznika planuję zrobić o taki bolec, który jest wkładany w otwór, zamykany i to na sprężynie powinno go na tyle odciągać, że powinien być zabezpieczony. Czemu takie słabe zabezpieczenie? Ano dlatego, że pomysł jest taki, że rozłączenie układu sterowania u mnie będzie polegało właśnie na wyjęciu po prostu statecznika. Czyli podchodzę do tego całego <clears throat> urządzenia na górze, do tego samostero, który jest na wiatr wystawiony i żeby go szybko rozłączyć, to nie odłączam, no to wiadomo, z rumpla zdejmuję linki, ale żeby dalej to nie pracowało i żeby dalej nie tłukło tym statecznikiem, który będzie w wodzie, czyli tą płetwą sterową, to po prostu wyciągam statecznik. No i w tym momencie nie ma żadnej siły przełożonej na linki i nie powinno to mieć żadnego wpływu na ten statecznik, na tę płetwę sterową pod wodą. Ta płetwa zresztą też będzie podnoszona na falę, opuszczona na kontrafalę, żeby nie wychodziła sama z wody. Przynajmniej taki jest plan, taki jest pomysł. Póki co skracam długość podstawy, tak, żeby tutaj jeszcze, to też Wam pokażę, bo to też już w międzyczasie udało mi się obmyślić i zbudować prototyp, żeby o ta łapa, która ma być łapą hamującą obrót tego rotora, żeby się mieściła przy tym jarzmie. Czyli tu będzie przewiercony otwór jeszcze od góry. Może tak. O tu będzie przewiercony otwór. Sam ten płaskowniczek będzie od dołu wkręcony na wkrętach, żeby sam z siebie nie odpadł. Natomiast ta śruba, która tutaj będzie przepuszczona przez ten otwór, przez kawałek statora i przez dolną część tego płaskowniczka, będzie motylkiem albo jakimś, no motylkiem skręcana od góry jako regulacja.
Ja mam ogromną nadzieję, że tej regulacji nie trzeba będzie ustawiać co chwilę. Mam nadzieję, że ta regulacja będzie ustawiona raz i że ona tak po prostu zostanie. Dlatego chciałbym tutaj na dole dać nakrętkę samohamującą, żeby nie było problemu, że coś się rozkręca. Tylko jeszcze się zastanawiam, jak to zrobić, żeby na tak śliskim podłożu zablokować tę nakrętkę samohamującą. No bo zbyt cienki jest ten płaskownik, żeby wyciąć w nim, wyfrezować kształt sześciokątnej nakrętki, żeby on tutaj stał. Przykleić raczej się nie da, więc najprawdopodobniej no, szybkie i nieszybkie rozwiązanie będzie polegało na tym, że od góry będzie co prawda motylek, ale dół trzeba będzie jakimiś kombinerkami przytrzymać, żeby to się dało skręcić. Takich łap docelowo ma być 4 albo 3. Tutaj jeszcze nie zdecydowałem, ponieważ tak naprawdę w linii wiatru pływać się nie da, więc statecznik w linii wiatru ustawiany nie będzie. Więc jeśli ta część, załóżmy oś, jeśli ta część będzie szła ku rufie, to jest część idąca ku dziobowi. Więc jeśli ja będę ustawiał ten mój statecznik, to on będzie ustawiany w przedziale od takiego do takiego. Tutaj ta część będzie praktycznie nie pracowała, ponieważ no, mając wiatry od dziobu całkowicie, nie jesteśmy w stanie płynąć do przodu. Zatem naprężeń w tę stronę nie będzie. Także tego talerza, tego rotoru nie będzie wyrywało w tę stronę. Po prostu tak naprawdę ten tutaj ogranicznik jest zbędny. Ale czy go faktycznie nie będę instalował, to się jeszcze okaże. Wiem natomiast, że na pewno ten będzie kluczowy, bo samoster, znaczy pozostałe trzy, czyli ten, ten i ten będą bardzo istotne, ponieważ no głównie w tych kursach łódka na samosterze będzie mogła płynąć. Jeśli oczywiście to wszystko dojdzie do skutku. Dobra. Tyle teorii. Czyli po pierwsze przystosowujemy jarzma, a po drugie te łapy hamujące rotor względem statora. Do dzieła. Tu jeszcze jeden otworek. Nic nie widzicie, no nie?
Teraz ja mało widzę, ale trudno. Super. Okej. Okej. Dobra. Dobra. I teraz tak. Gdzie? Jak? Jak to zrobić, żeby nie było aż tak strasznie na oko, jak wszystko tutaj? Nie ma jak, nie? Nie ma jak, robimy po prostu na oko. Teraz tak. Kręt ma... Kręt jest piątka. Rdzeń. Rdzeń ma 3. Czyli takie 2,5 wiertełko do drewna by się przydało, żeby ponawiercać otwory tam, gdzie jarzmo będzie się działo. 2,5 wiertełko. Dobra, szukam. Nawet mam. Znowu wyjdę na jakiegoś lidlofoba, ale zestaw wierteł z Parkside'a. No, co prawda do metalu, bo do drewna nie mam tutaj przy sobie, choć też mam, ale nie tutaj. No ale jest co potrzeba. Zakładamy. I to był mniejszy problem. Teraz problem większy, czyli gdzie? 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 Gdzie bądź to, nie? Nie ma tu lepszych albo gorszych miejsc.
Tak jakoś. Cyk, cyk. Dobra. To teraz wy widzicie, jest w osi. Strasznie na oko, no nie? Widzów o słabych nerwach proszę o wyłączenie odbiorników, bo to jest robione wszystko naprawdę na oko. Jeśli nie dzierżycie takiej partyzantki, no to uciekajcie stąd, bo tak to tutaj będzie wyglądało. O, nawet pasuje. Podziwo. I co? Siedzi. Mogłem pochować jeszcze głębiej te łebki. I może to zrobię, bo jeszcze i tak to będę wykręcał do lakierowania. Ale... Czy my to mamy w ogóle kąt? Sprawdźmy. No, proszę. Prawie idealnie. Przy odrobinie dobrej woli. Ale jest ok. Jest ok. Teraz lokalizacja drugiego, którego zgubiłem. O. I znalazłem. W ogóle tego 100 diabłów nie ruszy. Myślałem, czy nie walić śrub na zewnątrz, na przelot przez cały ten rotor, żeby wyszły tutaj na wylot, ale potem stwierdziłem, że to jest przerost formy nad treścią, nie ma sensu. Dobra. No powiem wam, że nieźle. Słuchajcie. Jest dobrze? No jest dobrze. Oczywiście będę to musiał jeszcze odkręcić, żeby przewiercić otwory na oś. Złagodzić tutaj te dzioby, bo tego nie chcę, żeby tak wyglądało. Ale no, jeśli chodzi o sam układ, Zyskał kolejny element, jakkolwiek by o tym mówić. Dobra. Fajnie, lecimy dalej. Ok, teraz docinam pozostałe trzy łapy. Dobra, no to teraz wygibasy, czyli wyginanie do takiego kształtu. Jest 4. Nie identyczne oczywiście, podobne do siebie, ale jest szansa, że tę samą funkcję spełnią. Super! Doklejam do poprzedniego statusu, do poprzedniego odcinka ten. Dzisiaj jest co prawda kolejny dzień już, następny, <clears throat> ale nie robię z tego osobnego filmu, bo po prostu zrobiłem na tyle niewiele, że nie ma sensu. Zrobię, bo dopiero się zabieram. Co dzisiaj? Wykręciłem nasze jarzma. Opisałem, żeby było wiadomo, w które miejsce wchodzi, jedyneczka i dwójeczka. No i dzisiaj ogólnie się popieścimy, czyli po pierwsze otworki na oś, a po drugie próbujemy pozaokrąglać trochę te rogi, lekko to złagodzić. No i zobaczymy przede wszystkim, czy pasuje ośka po wywierceniu otworu. Działamy. Dzisiaj do gry wjeżdża wiertarka stołowa. Stąd taki kadr. Od razu dwunastką, w końcu to aluminium, no nie? Nie będziemy się w otwory pilotowe bawić. Ale całkowitymi ignorantami nie będziemy. Chłodziwo jest. Może od tej strony, żebyście więcej widzieli. Tu jest teoretycznie laser, ale ten laser tak średnio działa. Ja to wolę ustawić empirycznie. O.
O. Jakoś tak. Małe obroty. I jedziemy. Poszło jak w masełko. Jak widzieliście, docisk troszkę za słabo dokręciłem, więc drugim już tego błędu nie popełnię. Ale otworek ładny. Jest ok. Zanim wywiercę drugi, to zrobimy przymiar, czy to w ogóle pasuje. No pięknie. Luz jest minimalny, dosłownie minimalny. Nie wiem, czy słyszycie. Troszkę klekocze, ale popatrzcie, nawet kąta nie ma dużego, żeby się złamało. Jest fajnie. Wiercimy drugi. Ładny otworek. Czyściutki. Dobra. Utniemy mu konkretnie o to. Tu mam narysowane linie pod kątem 45 stopni, bo wyokrąglanie tego no nie chce mi się bawić. Więc zapinamy tu. Czy wy to w ogóle widzicie? Coś tam widzicie. Łapiemy za szlifierkę kątową i ogień. Witajcie w innej perspektywie. Dobra, złagodzimy sobie te kąciki tutaj.
I to, co się skrzywiło szlifierką kątową, udało się tutaj wyprowadzić prawie na równo. Jest tak zwane good enough. Oczywiście ostatni szlif ręcznym papierkiem. Fajnie. To co? Przymiarka. A skoro tak, to wracamy do kadru poprzedniego. Jeszcze może, o, tak go zmodyfikujemy. Tak. I teraz tak. Dwójeczka. Dwójeczka tutaj. No to kręcimy. No pięknie. Oczywiście na długość jeszcze docięta nie jest, ale już teraz można sobie trochę więcej wyobrazić. Tu będzie się bujał statecznik, a tu na dole będą ciężarki. Też mam jakiś pomysł, jak to dociążyć, ale o tym to następnym razem. Dzisiejszy projekt zakończony sukcesem, podobnie jak ten poprzedni.